Cześć i czołem. Dzisiaj taki sprzęcik wjechał. Co tu mamy? Łódka Alu Tracker Pro sto siedemdziesiąt. Na przyczepie oryginalnej amerykańskiej Tracker. Zawieszony silniczek Mercury Jet na wtrysku. Czemu jet? Bo jest jet. Można pływać po piętnastu centymetrach wody. Silniczek przyjechał na odpalanie. Rok był nieodpalany od przypłynięcia z Ameryki ponoć. Obecnie ładuje akumulatory. Piękny sprzęcik. Mini kotka. Pokład basowy. No i różne tu cuda, które później będziemy pokazywać. Proszę bardzo, jaka piękna bakista na rybę na żywce. Dla sumiarzy i na zawody. Kolejna, taka ala lodówka jakby. Chociaż nie, no bakista. Gdzie lodówka? Co ja gadam? Dobra. Tu bakista kolejna. Bakista na wędki. Mamy w niej lampę topową. Fajny sprzęcik. Dwa fotele takie. Przydałaby się to jakiś detaling, renowacja skór. Dwa fotele wkładane. Fotel możemy włożyć sobie z przodu. Tam jest otwór. Fotel możemy włożyć tutaj z tyłu. Zbiornik, nie wiem ile litrów. Dwa akumulatory, jeden do silnika, drugi do dziobówy. Tu co mamy? Tu mamy kolejną dużą bakistę. No i super. Silniczek. Spróbujemy go odpalić. Konsola. Co tu mamy na konsoli? Paliwo, obroty. Prędkościomierz jest analogowy. Tu było echo, ale zostało po nim echo, ale to była jakaś zabawka.
Później przyniosę kluczyk. To sobie podziałamy. Popatrzymy, czy wszystko działa. Światełka, inne rzeczy. Oczywiście kubek na wielką amerykańską kawę lub Coca-Colę w puszce litrową. No i tak to wygląda. Zbiornik plastikowy. Ciekawe, co tu można maksymalnie zapiąć. Niby można zapiąć tu cztery osoby i pięćdziesiąt koni. Aczkolwiek ten silnik można odblokować na sześćdziesiąt. Później zresztą sprawdzimy, czy nie jest odblokowany już na sześćdziesiąt. No i dobra. Yy, spróbujemy go odpalić. Dobra, jedziemy dalej. Dźwięki dzisiaj nie sprzyjają. Sąsiad coś kuje. Młody zaraz będzie kosił trawę. Ale tak, patrzcie, dyszel składany. Jak nie mamy miejsca w garażu. Dobra, nie będę teraz z nim walczył jedną ręką. Wyciąga się go i o tyle możemy sobie skrócić przyczepę. Niewiele, ale zawsze może być albo nie być w garażu, nie? O te, nie wiem, siedemdziesiąt centymetrów. Dobra, zdjąłem to. A kuku się ładują. O, końska mnie gryzie. Akumulatory piją prąd. O, zielony pije już tylko półtora ampera. A ten drugi rozruchowy, nie wiem, tamtego podłączyłem starą transformatorówką, bo nawet nie chciał wystartować na elektronicznej. Ten elektroniczny on chyba potrzebuje około trzech czterech voltów, żeby ruszyć. Akumulatory stały rok, ale widzę, że działa bez najmniejszych problemów na razie. Okej, silnik stał, ro-, znaczy rok to ponad stało w Polsce chyba, czy tam razem z transportem, nie wiem, no ale teraz nie wiadomo, co jest w kotle, co za paliwo, ile stało, czy jest woda, czy nie ma wody. Więc teraz do odpalenia zrobię tak. Wykręcę świecę, najpierw nim obrócę parę razy, zobaczę, co jest pięć, czy się kręci bez problemu. Może zmienię kompresję, zmierzę kompresję, zobaczę, to jest strasznie mało miejsca, żeby podejść. Potem tak odkręcę ten kranik i przepompuję paliwa z pół litra może. Zobaczę, aż będzie płynąć, bo tutaj w filtrze widać, że to paliwo nie jest zbyt czyste. Wykręcę też filtr, sprawdzę filtr, jak tam wygląda Osad, żebyśmy wiedzieli, co jest. Pokręcę troszkę rozrusznikiem, jeżeli wtedy już będzie wszystko się kręcić. Olej jest, olej jest czysty. To jest sprawdzone. No i teraz wykręcam tą śrubę i zobaczę, spróbuję zrobić przejściówkę. To jest do odpalania bez wody. No, oczywiście mogę odpalić w wiadrze, ale to tak chlusta wodą, że, że od razu wyleje mi całą wodę. Do Mausera też ciężko będzie to wsadzić. Fajnie, jakby mi się udało odpalić na tutaj. Tu mamy wężyk do smarowania. Tu po każdym pływaniu powinno się tyle wpompować smaru, że tędy powinien wyjść. Widać, że ktoś tu pompował, smar widać, ale tak przynajmniej jest tu napisane. Po każdym pływaniu, po, po całym dniu pływania pompujemy tu smar. No, bo tu oleju nie ma w spodzinie jak w tym, tylko tu jest smarowane. To też na pewno przesmaruję, zanim odpalę silnik, bo nie wiadomo, ile tam smar ma. A, i jeszcze tu jest. Tu jest kamyk. O, o, wpadł głębiej. A to kamyk z Pensylwanii. Wiecie, kto po nim stąpał, nie? Nie wiecie? Ja też nie wiem. <laughs> Dobra, ale siedzi kamień tutaj taki duży i nie może wypaść. Trzeba go wyjąć stamtąd przed odpaleniem. Dobra, wykręciłem śrubę. Na szczęście gwint jest metryczny, nie żaden imperialny. Więc tu jest nakrętka dziesiątka. Zaraz zrobimy przyłączkę. Zaraz zrobimy przyłączkę do yy, odpalania na wężu, co mnie bardzo cieszy. Moja radość była przedwczesna. Gwint okazał się jednak gwintem calowym. Na szczęście niezawodny tokarz poratował mnie narzynką. Wytoczyłem coś takiego. Pożyczyłem narzynkę. Wytoczyliśmy, znaczy wytoczyłem. Nagwintowałem. Tak to teraz wygląda. Tutaj otwór zrobiłem ósemkę. Tutaj szóstkę, żeby przelot był jak największy. Teraz tak, wkładam to w termokurczkę. Na końcu termokurczki mamy przyłącze do węża. Termokurczka jest z klejem. Dobra. Oż mi się przewęziło troszkę, ale to nic, i tak jest szerzej niż na otworze, więc to nie problem.
Teraz poczekamy, aż to wystygnie. Idę wykręcać świecę i zaraz próbinę odpalę. Żeby dobrać się do świec, trzeba zdemontować cewki. Tu mamy fajnie numery popisane, które, które jest, która cewka, który przewód W N idzie na którą cewkę. Znaczy, może by się to udało bez zdemontażu, ale strasznie tutaj mało miejsca jest, więc lepiej to zdjąć dla bezpieczeństwa, żeby nic nie łamać. Dobra, zdejmuję fajki i wykręcam świecę. Och, ręce mi się trzęsą. Yy, tak, yy, przekręciłem, zrobiłem tak jak jest teraz pasek, to ręcznie, bez świec, przekręciłem tyle, aż pasek wrócił z powrotem na to miejsce, czyli zrobiłem około czterech, sześciu obrotów, yy, sześć, około sześciu obrotów wałem korbowym, wszystko było git. Teraz zakręciłem rozrusznikiem, kręci, mam nadzieję, że będzie miał siłę. Zakładam z powrotem, tak wyglądają świece. Świece są książkowe, mleczne wszystkie. Zakładam z powrotem świece, z powrotem cewki. Paliwo już przelałem. No i będziemy próbować to odpalać. Co tu jeszcze? Aha, jeszcze yy, nasmaruję wałek, yy, ten. Nasmaruję, no, wirnik. Kurde, jak gorąco, trzydzieści stopni, głupoty gadam. No i żeby nie było, jak to w amerykańskim sprzęcie, musiał być dzwon. <laughs> Jest i dzwon. Uszkodzony. Czy nie wiem, czy to się nazywa dzwon, po amerykańsku to się nazywa jakoś tam inaczej. Mamy wyłamane tak. Pływa się oczywiście tak, jak się pływało, no ale wygląda nieładnie. Wygląda nieładnie i chcemy temu zaradzić. Yy, teraz tak. W Stanach to kosztuje tysiąc pięćset dolców, plus opłaty i wysyłka do P L. W Polsce w G T W Marine na fakturkę kosztuje to dziewięć sześćset, dziewięć osiemset. A my to najpierw damy do lokalnych druciarzy, jak to my. Przecież jesteśmy w garażu, garażowe druciarstwo, więc trzeba najpierw spróbować to zdrutować po polsku. Jak się nie uda, wtedy będziemy myśleć, co dalej z tematem. Druciarstwo druciarstwem, ale spawacz to prawdziwy fachura. Ma szkołę, nie wiem, czy szkoła jest jego, czy tam jest instruktorem spawalnictwa.
Ale gość ogarnia temat, nie jest tanio. Ale nikt nie powiedział, że ma być tanio, ma być dobrze. Tanio już było. Proszę bardzo. Tak ogarnął temat. Dzisiaj spawa mi kolejną spodzinkę. Najlepsze, że sześćdziesiątka Mercury E F I, czyli pasowałaby <laughs> zamiennie zamiast tego wynalazku. Pas, pasowałaby do tego silniczka. Ale tu na razie leży w proszku. Też spawa miecz. Dobra, yy, filmik jest o tym. Więc co? Tak pospawał. Ja to teraz przecieram papierem czterysetką. Dwa lub trzy razy daję epoksyd, podkład epoksydowy. A na to, czy tak, taki daję podkładzik. Go już kiedyś stosowałem, pokazywałem, dość fajnie, mocno trzyma. Podkładzik wyschnie. Oczywiście T K Line, włoskie farby, Mercury Black. No i będę to malował. Oczywiście nie po całości, tylko tu dookoła. O, jakiś dron mi nad domem lata. Co tu po moim niebie ktoś lata? Dobra, przetrę to papierem czterysetką, potem aceton. Acetonik. Przejadę acetonem i pomaluję podkładem. Trzy warstwy epoksydu, trzy warstwy farby Mercury Black. Choć to się bardziej świeci niż stara część, ale wiadomo, zawsze różnica będzie. Myślę, że wyszło pięknie. Można składać. Już bura leci. Plan był taki, że sprawdzę, jakie jest paliwo, doleję się świeżego i będziemy pływać. <laughs> Ale tu jest kurwa dwuwarstwowe paliwo. To był początek. Tyle jest paliwa, tyle wody. A tu mamy, kurde, słońce wyszło. Bez słońca było lepiej widać w cieniu. Nie, jak to nagrać? Tyle jest wody, tyle paliwa, czyli coraz mniej. <laughs> Dobra.
No nic, trzeba wszystko spuścić do zera, jakoś wypłukać ten bak. O, teraz słońce zaszło i pięknie widać. Tyle wody, czyli mamy gdzieś około półtora litra wody, reszta paliwa. Tutaj było jeszcze gorzej, bo tu mamy ponad połowę, czyli stan wody się zmienia. Dobra, spuszczam resztę, bo to tak jest śmietnik wszystko. Dobrze, że nie tknęło mnie i nie próbowałem odpalić na tym paliwie, które było tu w baku. Tylko od razu podłączyłem swoje. Kolejne cztery literki spuszczone. Już jest troszkę lepiej. Nawet zaczyna paliwem śmierdzieć. Patrz, jaka gruszka. Co tej gruszce się stało? Gruszka Mercury, znaczy Quicksilver oczywiście. I tak obróci. Bo pompuję se gruszką po troszeczku. Zaraz przyniosę coś większego, bo nie wiem, ile tu paliwa jest. dwanaście litrów. Przestaje być widać, ale zbiornik ma dwanaście galonów. Więc idę po coś większego i przepompuję to inaczej, bo przecież nie będę się tu gruszką bawił, bo mi ręka odpadnie. Choć idzie dość szybko, grucha jest duża. No ale nie, nie, nie. Wskaźnik pokazywał pół kotła, więc spuszczę, ale no nie ma jak tu wyjąć tego zbiornika nawet. On tu jest wsadzony. Go teraz stąd wykręcić, wyjąć, wypłukać. Nie mam pojęcia, czy go rozkręcać, co z nim zrobić. Dobra, będę jeszcze myślał. Na razie wylewam to do oleju, bo to już raczej sama benzyna, choć nie śmierdzi benzyną. Tu czekam cały czas, co tu się zadzieje. No tu się nic nie dzieje, ładnie się rozwarstwiło. Wlewam to z powrotem do beczki z olejem przepalonym i idę po coś większego. Jakąś trzydziechę sobie przyniosę. Sprawdziłem jeszcze wirnik, czy jak to nazwać, śruba w bardzo ładnym stanie. Tu nawet widać, że dobrze farba nie jest z niej zdarta. Ten silniczek ma bardzo mało przepływane. Przy okazji w końcu udało mi się wyciągnąć ten kamień. O, taki kamień w środku latał. Wtedy mi uciekł, nie mogłem go wyjąć na początku filmu. Wyjąłem też coś takiego. Właściciel mówi, że na statkach nie powinno być paliwa w zbiorniku, więc tam już poszło trzynaście litrów. A tu zaraz dobijemy, no już połowa. To jest chyba trzydziestka zbiornik. Z tego co pamiętam, ten hobok ma trzydzieści albo dwadzieścia. No to już jest go ponad pół, czyli już mamy ponad dwadzieścia litrów spuszczone. Później sprawdzę, tam gdzieś było nadrukowane ile ma litrów. Paliwko się ciurka cały czas. Filtr paliwa. Tak wygląda. Na szczęście mam taki wkład nowy. Idę założyć nowy wkład.
Do tyłu płyniemy.
To weź sobie.